Bezpłatne badania mammograficzne to proste i bezbolesne badanie, a może uratować życie. W badaniu mogą wziąć udział panie w wieku od 50 do 69 lat, które są ubezpieczone, nie są leczone z powodu raka piersi, a także nie miały wykonywanej mammografii w ramach programu w ciągu ostatnich 24 miesięcy lub są w grupie ryzyka i w roku poprzedzającym otrzymały pisemne wskazanie do wykonania ponownej mammografii po upływie 12 miesięcy. Mobilna pracownia mammograficzna będzie do dyspozycji pań w Olsztynie przy markecie Kaufland przy ulicy Metalowej 2 w dniach 13 sierpnia w godzinach od 9 do 17 i 14 sierpnia w godzinach od 8 do 15. Przed wizytą należy dokonać rejestracji pod numerem telefonu 58 666 24 44 lub pod linkiem na mammo.pl/formularz. W celu weryfikacji uprawnień do badania przed połączeniem telefonicznym trzeba przygotować dowód osobisty. Na badanie warto też zabrać ze sobą zdjęcia z poprzednich mammografii.